Być może będę się powielał, jeśli to powiem, ale wielokrotnie powtarzałem to, że Bieszczady są Alaską Europy. Już to jest ponad pół wieku temu, kiedy losy rzuciły mnie tutaj w Bieszczady, w zasadzie do mojego taty. Przyjechałem tutaj, którego z wojska wywalili i szukał różnych sposobów na życie. Były to lata pięćdziesiąte, pięćdziesiąty szósty rok, sierpień, kiedy przyjechałem z dużego miasta. Ja wiem, czy duże. W skali na przykład świata to nie jest to duże, ale jest to słynne miasto, bo to jest miasto Kraków. Zresztą <clears throat> proszę mnie nie posądzić o patriotyzm lokalny, ale kocham to miasto, pomimo tego, że mieszkam w Bieszczadach i one są coraz bliższe mojemu sercu. Zresztą gdybym mógł się urodzić jeszcze raz i jeszcze raz zaczynać życie, to na pewno byłoby od dziecka związane z Bieszczadami, nie z żadnym miastem, ponieważ Bieszczady, ja to wielokrotnie, być może będę się powielał, jeśli to powiem, ale wielokrotnie powtarzałem to, że Bieszczady są Alaską Europy. Ja teraz jestem już, jakby powiedzieć, emerytem spokojnym, cichym. Czym się zajmuję? Ja, jakby ci powiedzieć, prowadzę duże imprezy różne właśnie takie muzyczne, gdzie mogę, sławię Bieszczady, jeżdżę i po Polsce też takie zapowiadam takie imprezy. Robię prelekcje na temat ikon, rzeźbię, strugam, śpiewam z moim przyjacielem Pawłem e, Sikorą. Właściwie staram się pokazywać, mówić o tych Bieszczadach i z humorem, i, i wiesz, tak jak to w rzeczywistości wyglądało, gdzie na przykład, no wiesz, ciężkie było życie. Jak to kiedyś napisał jeden z moich kolegów, Rysiek Krzeczyński, który już w tej chwili nie mówi, bo ma wycięte struny głosowe, krtań ma wyciętą, prawda, i miła, ochlaj, ciężka praca, rzadko z tego się powraca. Później napisał tak dalej. Dziecku memu nie daj wina, niech tak jak ja nie zaczyna, niech nie będzie wciąż na czadzie, to nie zgubi się w Bieszczadzie. Jestem osobą Dziwne. Bieszczadnikiem starym spożywającym wody, soki. Piję też piwo bezalkoholowe. Nie piję alkoholu, ale też nie dorabiam do tego żadnej legendy, jak niektórzy, prawda? Muszę wam powiedzieć, że Bieszczady były dla mnie zawsze taką, jakby powiedzieć, łonem rodzicielskim, łonem mojej matki. One mnie zawsze sympatycznie przyjmowały. Zawsze w tych górach zawsze znajdowałem spokój. Nigdy, ale to nigdy te góry mnie nie zawiodły. Były takie momenty, kiedy powiedzmy w dawnych czasach, kiedy samochód był absolutnym luksusem, kiedy telewizor był absolutnym luksusem, kiedy no powiedzmy dobre radio mieć to było coś ważnego, kiedy powiem wam, no człowiek, jakby powiedzieć, nie miał innego wyjścia i trzeba było na przykład, mieszkałem w takim miejscu, że trzeba było do sklepu iść, jak nam na miejsce nie dowieźć do sklepu, trzeba było iść dziesięć kilometrów, prawda? Jako młody chłopak z plecakiem, no już wtedy powiedzmy mniej bojący się tych wszystkich opowieści, które słyszymy, jakichś horrorów, gdzie się słyszało, książki przeczytało wtedy jakieś, prawda? Yy, powiedzmy, czy no jako młody człowiek przyjeżdżało się w Bieszczady, gdzie wilk pod oknem potrafił przejść i człowiek musiał przejść jeszcze szarówkę lasem ileś kilometrów, to człowiek za przeproszeniem w pewnych sytuacjach, jak coś się ruszyło gdzieś w krzakach, natychmiast wiedział, który mięsień jest najważniejszy, prawda? To gdziekolwiek jestem, a prowadzę w różnych miejscach różne imprezy, czasem zapraszają mnie ludzie, więc natychmiast odzew idzie o tym, zawsze powtarzam, skąd jestem i jest mi niesamowicie miło, jak ktoś później przyjeżdża tutaj, ja przyjmujemy w naszej galerii, przyjmujemy w tej naszej galerii Vera Ikon, w naszej, naszej, mówię naszej w sensie mrówki po prostu, bo Jadzi Denisiuk, mojej byłej żony, to jest galeria. Tutaj przyjmujemy też dziesiątki ludzi, grupy przyjeżdżają, dowiadują się, uczą się ikonopisania, też idzie stąd ikony ma papież Franciszek, sekretarz watykański, kardynał warszawski Nycz.
Świętej pamięci ojciec Jan Góra, stąd ikony grają w filmie Jana Jakuba Kolskiego Serce, Serduszko. Stąd ikony kupił ojciec Patryka, jak on się nazywa, Wegi, prawda, stąd ikony poleciały na wschód do Irkucka, stąd ikony są na Antypodach, w Japonii, w Ameryce Południowej, w Północnej. Także ta fama dobra idzie, prawda, o tym miejscu. Zresztą gmina jest malutka, gmina jest pipidówką, gmina jest e, malutką, ale taką, powiem wam, no, prężną gminą, prawda? Tu się różne rzeczy dzieją fajne. Choćby teraz najsławniejsze w Polsce w ogóle bieg Rzeźnika, bieg Tropem Wilka, maratony, no teraz był maraton i półmaraton, prawda, gdzie, gdzie startowało mnóstwo ludzi i to też są zapisywane. I to robi jakiś ruch. No, cała nasza gmina jest malutką gminą, cała nasza gmina liczy sobie, kochani, tysiąc sześćset siedemdziesiąt mieszkańców. Śnieżek spadł na torach, no ile? Półtora tygodnia temu na torach świeże ślady niedźwiedzia, który wyszedł z lasu, poszedł tą stronę ośrodka. Wilki nam tu łażą po parkingu, przez podwórko przechodni, mówiąc o lisach, które się rozwysuwaniły także do domów wchodzą nawet, prawda? I to jest dla kogoś, kto przyjeżdża z miasta, jest to atrakcja niesamowita, prawda? Bieszczady były, tak jakby wam powiedział, azylem dla ludzi, dla ludzi, którzy, którym nudziło się miasto. Tutaj czasem przyjeżdżali ludzie, no, którzy nie, nie do końca byli z prawem w porządku, prawda? Ludzie o różnych fantazjach, studenci, którzy chcieli zażyć jakiegoś życia. No, jak wam powiem, jak ktoś tam usłyszał, że na Połoninie mieszka Lutek Pińczów, prawda, że tam w ziemiance mieszka. Mnóstwo ludzi tak było w latach sześćdziesiątych, w latach sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, wczesnych latach sześćdziesiątych. Często nie pytano, kim jesteś, skąd jesteś, tylko to, co potrafisz zrobić. Siekiera do ręki i do wyrębu lasu, sadzenia tego lasu, zbierania wszystkiego, co las dawał, bo takie czasy były, prawda? I tu powstawały legendy, bo tam ktoś miał fantazję, wiesz, pochlał i na koniu na przykład do baru wjechał, nie? No a ten koń jeszcze tam wyraził swoją opinię o tym barze, podnosząc ogon i <laughs> zostawiając widoczne ślady. Jest to, powiem wam, miejsce takie na ziemi, gdzie ja tutaj na pewno zostanę na wieki wieków. I miejsce, gdybym, tak jak mówię, no na sześć lat wyjechałem stąd, bo tam gdzieś chciałem się sprawdzić w życiu. I muszę wam powiedzieć, wróciłem tu natychmiast i te góry przyjąłem je z otwartymi ramionami jako syna marnotrawnego.